Witam serdecznie, drogie bliźnięta, na czytaniu tygodniowym. Hej, i bierzemy się za czytanko. Co też energie dla Was na ten tydzień przynoszą, moi drodzy? Energii tygodnia dla bliźniaków. Proszę, nie zrażajcie się, jak będą muchy latały. Myślałam, że wszystkie wybiłam, ale gdzieś tam za te żaluzje się chowają. Pierdzielone gałgany w październiku muchy. Lecimy. Drogie bliźnięta, co dla Was? Nie ma jakiegoś odejścia, nie ma zejścia, to wziąłem odwrotnie karty, słuchajcie, no ale dobra, skoro tak jest, niech tak zostanie. Czyli tak jesteście pogniewane, obrażone, nie chcą się karty odkrywać dla Was. Jest coś związane, słuchajcie, z prawem, jest związane coś z prawem, coś przychodzi, nie ma jakiegoś odejścia, budzicie się, budzicie się, odkrywacie, kończycie na razie na fantazji. I teraz tak nie wiecie o tym, że przychodzi, słuchajcie, odpoczynek, że po, aha, nie po odpoczynku, odwrotnie, nie wiecie o tym, że po odpoczynku trzeba będzie troszeczkę popracować. Drogie bliźnięta, czyli tak, myślałyście, że ktoś odchodzi, że ktoś odszedł, nie odchodzi, słuchajcie, nie ma zejścia, nie ma odejścia. To tak jakby było, słuchajcie, postawienie czegoś na ostrzu noża na początku tygodnia. Będzie to też znak, to też będzie znak z trygonu powietrza, słuchajcie, stawiałabym na wagę. No, może być wodnik, ale nie ma odejścia, nie ma odejścia, nie ma rozejścia. Wchodzicie po prostu tak, jakby było pojednanie. Pojednanie, jest jakiś pieniążek, przychodzi do Was pieniążek, jest jakiś fajny pomysł, poza tym są pieniądze. Pierwsze pieniądze, porządne pieniądze dla Was, pieniążki urzędowe, słuchajcie. Także nie uważam, że nie jest źle, moi drodzy, jeżeli chodzi tutaj, mamy coś takiego, że chcieliśmy się spiąć, nie możemy się spiąć, czyli bliźniak troszeczkę ma, widzę, gorszy tydzień z tego względu, że nie może złapać się, nie może wejść w kryby, czyli wchodzi we wspomnienia, wchodzi w coś, co było, ale idą jakieś wiadomości, przyjdą wiadomości i odkryjecie się jak stodółki na nowo, czyli spokojnie bliźnięta, przeczekamy, musimy przeczekać poniedziałek, wtorek, od środy zaczynają się bardzo fajne energie i nie wiecie o tym, słuchajcie, że na tygodniowym kole w energiach, że po tym waszym odpoczynku dowiecie się, to znaczy duży wpływ, słuchajcie, duży wpływ w jakiś sposób będzie miał ktoś, kto nie wiem, czy jest po wypadku, czy jest po więzieniu, czy jest po jakimś przymusowym odpoczynku, czy ktoś, ale ogólnie jest to osoba, która była na dłuższym odpoczynku, która i przychodzi do was, tak, przychodzi do was, jest rozmowa i jest, znaczy, no ogólnie, no może źle się wyraziłam, że po więzieniu, ale jest to uwięzienie, czyli byłem chory, byłam chora tak bardzo długo, czy byłem na zwolnieniu, byłam na zwolnieniu I ta osoba będzie miała w jakiś sposób na Was przeolbrzymi wpływ w tym tygodniu, moi drodzy, ale nie ma tutaj odejścia, nie ma rozejścia. Jest bardzo dobra energia, nawet bym wręcz powiedziała, że dzięki temu się budzicie do życia, bo są podane jakieś energie, idzie jakaś informacja, słuchajcie, jest spełnienie marzeń. Coś, drogie bliźnięta, wydarza się wieczorową porą u Was. Coś się wydarza, czegoś się boicie, kończy się to dobrze, ale słuchajcie, jeżeli możecie, zamykamy drzwi, zamykamy drzwi, sprawdzamy, jeżeli się źle czujemy, to jest od razu lekarz, tak potrzebny nam jest lekarz w tym czasie, w tym tygodniu, z tego względu, że słuchajcie, nie ma zejść, nie ma odejść jako takich fizycznych, ale słuchajcie, jest coś, co po prostu powoduje to, że boicie się czegoś strasznie mocno. Poniedziałek i wtorek jest takim decydującym, słuchajcie, dniem, który takim przesileniem, które zmusza Was tak jakby do takiej refleksji, słuchajcie, na zasadzie ja muszę coś zrobić, ja muszę coś postanowić, ja muszę, bo tak nie mogę dalej iść, to tak nie może być, bo ja stoję w miejscu, ja się cofam, ja coś robię, ale ja się cofam. Ja się cofam w swoich energiach, ja się cofam w swoich postanowieniach i idzie wiadomość, przychodzi wiadomość, słuchajcie, być może będzie to od kogoś z trygonu, słuchajcie, ziemskiego. I moi drodzy, powiem wam, że bardzo dobrze w sumie, no bo tutaj macie dziewiąteczkę kielichów, jest dziewiąteczka kielichów, jesteście zadowoleni. Jesteście zadowoleni, niekoniecznie wasz partner z tegoż tytułu również, tak? Jeżeli jesteście ze znakiem ziemskim, drogie bliźnięta, no to będą przemówienia, będą kłótnie, awantury. Jeżeli jesteście, słuchajcie, z trygonem powietrza, trygon powietrza postawi was do pionu, to tak jakby wam otworzył tak naprawdę na pewne rzeczy oczy. Jeżeli jesteście z trygonem, słuchajcie, wodnym, no bo tutaj mamy prawie wszystkie trygony, moi drodzy, jeżeli macie do czynienia z trygonem wodnym, jest to osóbka, która z wami czy współpracuje, bo to musicie wziąć na szeroko pojętą, nasze takie szerokie pojęte spektrum wszystkich spraw, bo to nie muszą być emocje, ale już kończę. Jeżeli trygon wodny, słuchajcie, takoważ osóbka coś w was odkrywa, coś powoduje, że jest odkryte, coś się zaczyna dziać, coś się zadziewa. Trygon oczywiście ognia niesie wiadomości, bardzo potrzebne wam do życia, bycia, do czegoś, żeby ruszyć, słuchajcie, z kopyta. Także nic aż takiego strasznego, złego się u was nie dzieje. Natomiast idą wiadomości o zapomnianych pieniążkach też i o tym nie wiecie, że o jakichś pieniążkach, czyli no wiadomości, które mówią o tym, że coś, co straciło, czy coś, co musiało odejść, czyli czy pieniążki, czy inwestycje, czy to w tym tygodniu, słuchajcie, nie ma tego odejścia, nawet bym wręcz powiedziała, że liczycie dywidendy, coś wam się należy prawnie, coś wam się należy urzędowo, coś się należy jako charakter, znaczy na zasadzie coś wam się należy i to do was wielce prawdopodobne, że w tym tygodniu, słuchajcie, moje drogie bliźnięta, przychodzi. Jeżeli chodzi o zdrówko, Uwaga na jakieś ugryzienia, słuchajcie, nie wiem, najbardziej mi się tu pokazują ugryzienia, że gdzieś tam są, czy ugryzienia, czy jesteście po ugryzieniach. Uwaga na kaca, moi drodzy, jeżeli chodzi moje bliźniaczki, tutaj ogólnie na imprezy, bo na imprezach może być, nie wiem, czy zatrucie, czy coś zjemy, no tak tutaj mi się to, moi drodzy, pokazuje. No i ogólnie, czyli tak naprawdę dbamy o elektrolity i poza tym nic się złego, moi drodzy, nie zadziewa, nie ma straty, to tak jakbyście się bały, że mam raka i umieram, nie, nie macie raka, nie umieracie, idziecie sobie dalej do przodu, żyjecie i koniec, tak naprawdę koniec złego samopoczucia, szczególnie dla tych bliźniąt, które uważały, że to już jest koniec ich życia, że już stanęły, czyli już jesteśmy pod ścianą, nic nam więcej nie zostało. Niestety, moje drogie bliźniaczki, idziemy do życia, idziemy do życia, są wiadomości, są wiadomości, spełnienie marzeń i tak naprawdę myślę, że będzie wielkie wow, wielkie łzy, ale będą to łzy, moi drodzy, radości tak naprawdę. <clears throat> Ale wiele będzie kłótni, awantur, wiele plotek i przemówień, jeżeli chodzi tutaj o trygon właśnie powietrza, powietrza, powiem Wam szczerze, że powietrze, no i tutaj na ten kielich coś tam pokażę, coś chyba udobrucha, trygon ziemski coś przyniesie dobrego. Słuchajcie, ogólnie nie jest, moi drodzy, źle. No nie ma tutaj oszusta jako oszusta, jako takiego w sobie, ale będziecie się, słuchajcie, troszeczkę będzie darcia kotów w tym tygodniu. No cóż, nie wszystkie tygodnie są takie cudowne, tak, ale dla tych szczególnie, które uważały, że coś się z nimi dzieje, że jest to końcówka, że gdzieś tam rozważają, że może być to jakieś zejście, odejście, to tego, moi drodzy, nie ma. Nawet bym wręcz powiedziała, że jest natychmiastowe tworzenie samego siebie na nowo, bo są nowe wiadomości, to bardzo, bardzo pozytywne wiadomości, moje drogie bliźniaczki. Tak to widzę, nic złego się, moi drodzy, nie zadziewa. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, hejpa. Do kolejnego czytania.